A, jeszcze ten aspekt pieniężny. Ja jestem bardzo zadowolony z tego, ile zarabiam, bo więc nie mam z tym żadnych problemów ostatecznie, bo ja zarabiam dobrze, patrząc na moich rówieśników, zarabiam zajebiście. Jak ostatnio zacząłem bardziej brać, wiesz, bardziej zapierdalać, jeszcze zacząłem też streamować, to zarabiam, wiesz, no zajebiście według mnie, ze streamowaniem zarabiam ponad dychę miesięcznie spokojnie, dla mnie już na rękę po podatkach, więc dla mnie to są pieniądze dojebane, ja się z tego cieszę, na golfa mi starcza, ja nie jestem rozrzutny, prawie nie wydaję pieniędzy na żadne głupoty, chodzę w koszulkach za 15 zł, ja mam wyjebane w jakieś tam życie konsumpcyjne. Jak jeżdżę na wakacje, to szukam sobie najtańszego kurwa hotelu, bo chodzi o spędzanie miło czasu, a nie siedzenie w pięciogwiazdkowych Sheratonach. Ja mam w takie rzeczy wyjebane, więc mnie pieniądze nie bolą. Wiadomo, zawsze można mieć więcej i będę starał się zawsze u Xayoo o podwyżkę, ale nie boli mnie to jakoś. Więc nie mam żadnych kurwa gorączki z powodu pieniędzy.